W gminie Rzeczyca 27 lipca 2011 rok. Podsumowanie 11. edycji pleneru ogólnopolskiego. Pleneru, który, tak jak powiedziałem, już po raz 11 w gminie Rzeczyca i zrzesza corocznie od 27 do 34 artystów. W tym roku mamy zaszczyt gościć u siebie 28 plastyków. Począwszy od Gdańska, skończywszy na Bielsku Białej. Oczywiście zdecydowana większość to z terenu centralnej Polski, okolice Łodzi, Pabianic, zawsze przyjaznego nam Tomaszowa Mazowieckiego. Wszystkim wiadomo jest, ale przypomnę, że plenery malarskie organizujemy wspólnie ze Stowarzyszeniem Amatorów Plastyków z Tomaszowa Mazowieckiego i od 7 lat przy wsparciu finansowym Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. A to dlatego, że staramy się, by plenery malarskie, które organizujemy w okresie wakacyjnym, były połączone z warsztatami edukacyjnymi i malarskimi dla dzieci, które pozostają na terenie gminy w okresie wakacji.
Znajdujemy się właśnie w szkole podstawowej w Rzeczycy na 11. już plenerze malarskim, zorganizowanym właśnie w naszej gminie, na terenie naszej gminy. Plener malarski to nie tylko, tak jak Państwo widzicie, obrazy, ale to również wyjazdy, spotkania z malarzami, spotkania z uczniami i osobami, które chcą się uczyć malować lub zaczynają jakby przygodę swoją z malowaniem, z malarstwem. Taki plener malarski to najlepsza okazja do tego, żeby poznać sztukę bliżej, żeby jej dotknąć, żeby móc obejrzeć dzieła, a także spróbować malować. Nie tylko właśnie poznawać sztukę oglądając, ale również łapiąc w dłoń pędzel i malując.
Na 11. plenerze malarskim w gminie Rzeczyca. Po raz 11 malarze z całej Polski przyjechali do naszej pięknej gminy, żeby malować piękne plenery. Niektórzy już są 11 raz, inni tutaj, niektórzy przyjechali po raz pierwszy. W tym roku gościmy 28 malarzy. Najdalej przyjechali do nas państwo z Gdyni oraz z Bielska Białej. I należy podziwiać, że przyjechali przez pół Polski, tak żeby tą ziemię rzeczycką zachować dla potomności. Przed chwileczką komisja dokonała wyboru poszczególnych prac, które były tworzone tutaj przez 2 tygodnie i no, nie ukrywam, że było bardzo ciężko wybrać te najładniejsze. Staraliśmy się wybierać z motywami naszymi rzeczyckimi, aczkolwiek było wiele prac, które przedstawiały przyrodę naszą rzeczycką i targowaliśmy się z malarzami, żeby od czasu do czasu wybrać dwie prace i z niektórymi udało się, także tych prac mamy dość sporo wybranych i zapraszam wszystkich również za rok na plenery malarskie, które odbędą się, mam nadzieję, po raz 12 i nie będzie żadnych przeszkód. W tym roku troszkę malarzom przeszkadzała pogoda, ponieważ było przekropnie, narzekali, że mogliby więcej namalować, ale wydaje mi się, że tu w tych warunkach, które mieli stworzone w szkole podstawowej, mogli również w ciszy i spokoju namalować wiele prac i efekty tego mamy, ponieważ cała sala jest wypełniona tutaj tymi dziełami.
Przyjechałam na plener aż z Bielska Białej. Jest to 277 km. Jak Państwo możecie sobie wyobrazić, trzeba lubić tą miejscowość, żeby taki kawał drogi pchać się tutaj. Przez 2 tygodnie pobytu w Rzeczycy na plenerze powstały takie oto moje prace. Dlaczego tu przyjeżdżam? Przyjeżdżam tu po raz piąty, czyli 5 lat z rzędu przyjeżdżam do Rzeczycy. Jest to jeden z najlepiej zorganizowanych plenerów. Już to kilkakrotnie mówiłam, ale taka jest prawda, że warunki do pracy są idealne. Noclegi, wyżywienie, no nie mówiąc o tym, że autokar do naszej dyspozycji, gdzie nie tylko siedzimy, malujemy tutaj w szkole, czy wokół szkoły, czy w wiosce, ale mamy zaliczone Grotowice, Łęk, potem wioska Lubocz, co jeszcze? Lubochnia, przecież coś takiego jest. Łęk, niebieskie źródła oczywiście.
Jestem z Tomaszowa Mazowieckiego, jestem w Rzeczycy po raz czwarty na plenerze. Odbywają się tutaj plenery corocznie. Jestem bardzo z tego zadowolona, bo jest bardzo miła atmosfera. Dużo się uczymy, nawzajem sobie pomagamy. Oprócz wycieczek, które są w terenie i w terenie malujemy, to praktycznie kończymy pracę później tu na terenie szkoły. I można by powiedzieć, że to służy rozwijaniu się swoich umiejętności, swoich marzeń, jakiś tak po prostu to, co niespełnione było z lat młodości, można sobie teraz po prostu w jakiś sposób umilić czas i zdobywać wiedzę, zdobywać umiejętności, które po prostu sprawiają dla siebie radość i dla innych. Wykonałam 10 prac w różnych technikach. Pierwsze prace zrobiłam w tym roku po raz pierwszy z akwarelki. I oprócz tego zrobiłam akrylem, pastelką i jakby jeszcze tu spojrzeć dodatkowo, to też i olejem. Wszystkie techniki stosuję, a najbardziej w tej chwili pochłonęła mnie akwarelka, która jest strasznie trudna i przede wszystkim sprawia ogromną radość w malowaniu.
Uczestnicy wykonują swoje prace w dowolnej ilości i najczęściej, jeżeli jest ich, tak jak w tym roku 28, to jest rzędu około 300 prac, ponad 300 prac wykonanych na terenie gminy Rzeczyca, z czego zgodnie z kontraktem wspólnym tutaj podpisanym z uczestnikami mamy prawo do jednej pracy wykonanej w technice olejnej lub akryl, lub też w technice, dwie sztuki w technice pastel akwarela. Co dowodzi, że w dyspozycji samorządu gminy Rzeczyca pozostaje corocznie od 36 do 50 kolejnych obrazów i tak jak mówię, do dyspozycji wręczanych instytucjom, przyjaznym ludziom, którzy współpracują z samorządem.
Podczas dzisiejszego pleneru, zakończenia pleneru wybraliśmy, no myślę, że bardzo dużo prac, około 40 i te prace trafią do naszych placówek tutaj kultury, które są na terenie gminy oraz dla gości, dla osób, które współpracują z gminą, ponieważ będziemy chcieli doceniać osoby, które pomagają naszej gminie.
Dzisiejszy dzień, jak to mówią, w takich okolicznościach się mówi, że był czas pracy, dziś jest dzień kołaczy, czyli podsumowujemy laury, wawrzyny, efekt pracy dwutygodniowej. Sądząc po tym wszystkim, co dzisiaj zobaczyliśmy, na pewno nie próżnowała grupa 28 plastyków przebywających na 11. edycji pleneru malarskiego w gminie Rzeczyca.
Troszkę nam się wieś zmienia. Tu dzisiaj oglądaliśmy te 2 tygodnie Państwa pracy, wyniki tej pracy i na kilku pracach widziałem kilka takich elementów, których już niedługo może nie będzie na polskiej wsi. Dlatego tym bardziej cieszę się, że jeszcze Państwo uwieczniają te elementy, te drogi polne, gdzie są te dwa dukty i na środku jeszcze rośnie trawka. Na kilku obrazach widziałem, za kilka lat, to ja tutaj obiecuję bardziej rolnikom, mieszkańcom gminy, takich dróg nie będzie, będziemy chcieli je też utwardzić, tak żeby rolnikom było wygodniej. Dla Państwa dzięki Państwu będzie ta pamiątka na tych obrazach. Widziałem też tutaj te piękne plenery nasze rzeczyckie i miało mnie dzisiaj nie być na plenerach, aczkolwiek przesunąłem troszkę wyjazd, jutro dopiero wyjeżdżam na urlop, w związku z tym nie mogłem sobie odmówić, nie być tutaj z Państwem i nie obejrzeć tych pięknych prac, które Państwo namalowali przez te 2 tygodnie. Ale tu dziękuję za te piękne plenery rzeczyckie, które Państwo namalowali i do komisji zbytnio nie chciałem tam ingerować, które prace wybierają, ale sugerowałem, żeby jednak były wybierane te prace z naszymi elementami tutaj rzeczyckimi, tak żeby móc te prace później wykorzystać, tak żeby móc za kilka lat, za kilkadziesiąt lat tej następnemu pokoleniu pokazywać, jak Rzeczyca wyglądała, ponieważ gmina zmienia się cały czas i za kilka lat już nie będzie tak samo wyglądać. Dziękuję za te 2 tygodnie, za to, że Państwo tutaj byli i myślę, że za rok Państwo przyjadą, tak?
Część z Państwa podziękowania się należą Państwu za to, że Państwo uczą naszą młodzież, żeby tu powstały jakieś talenty, żeby ta młodzież też zaczęła malować. Bo już rozmawiałem z młodzieżą, niektórzy kilka lat już przychodzą na te plenery uczyć się tej trudnej sztuki, jaką jest malarstwo, i myślę, że za kilka lat Państwo wychowają nam tutaj grupę malarską w Rzeczycy. Także dziękuję bardzo.
Pani wójt, pani nie zaszkodzą te czekoladki na smacznego.
Dla mnie na skaranki.
A żona się na pewno ucieszy, jak mogę prosić czekoladki. No, można na spotkanie. Ona ciepło tych przybyszek z całej Polski, którzy tu gnają. No to proszę, kochani, dziękujemy ślicznie. Tak.
Antoni podziękowanie za udział w pomoc w organizacji oraz prowadzeniu 11. edycji pleneru malarskiego w gminie Rzeczyca. Naturalne środowisko na płótnie utrwalone. Dziękujemy Pani za udział w plenerze, za trud i zaangażowanie, dzięki którym powstałe prace mogą promować piękno naszego regionu. Gmina Rzeczyca, organizatorzy pleneru Antoni Socha, Bożena Bojdo, wójt gminy Marek Kaźmierczyk, Rzeczyca, 29 lipca 2011 roku. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Widok tutaj naszej.